fnaf Into the Pit to gra, która nie spełniła moich oczekiwań. Nie chodzi mi tutaj o fabułę, która choć inspirowana książką o tym samym tytule jest całkiem ciekawa, to jednak jej prowadzenie pozostawia wiele do życzenia. Wizualnie gra prezentuje się naprawdę bardzo dobrze, zwłaszcza jak na pikselową produkcję. Artystyczny styl, animacje, cutscenki i otoczenie stoją na naprawdę wysokim poziomie, ale niestety to wszystko przyćmiewa nadmiar backtrackingu, bezsensowne interakcje z otoczeniem i niezadowalające zakończenia. Te elementy sprawiają, że gra staje się nudna i nie warta swojej ceny.
Okej, boomer, ale czym jest backtracking? Otóż wyobraźcie sobie sytuację, że wasz stary prosi, abyście wyrzucili śmieci, ale nie możecie tego zrobić, ponieważ jak idziecie na śmietnik, okazuje się, że potrzebujecie klucza. Żeby zdobyć klucz, potrzebujecie zdobyć piwo dla swojego starego. Żeby zdobyć piwo, potrzebujecie pójść na drugi koniec mapy na stację benzynową, ale spokojnie, żeby zdobyć klucz do stacji benzynowej, musicie pójść na drugi koniec. Na drugi koniec mapy, żeby zdobyć jakąś kartę, która potem okazuje się jednak być w piwnicy, w kieszeni twojego starego, którego musisz pokonać, żeby ją zdobyć. Jednym słowem, chodzenie w tej i we w te bez sensu i nadmierne przedłużenie gry.
Przejście gry zajęło mi około pięciu godzin, z czego większość to monotonne przemieszczanie się po mapie i wykonywanie sztucznie wydłużających grę zadań. Gdyby nie one, gra mogłaby trwać zaledwie dwie trzy godziny, co prawdopodobnie pozwoliłoby na utrzymanie lepszego tempa akcji. Seria fnaf zawsze charakteryzowała się doskonałym klimatem i skutecznymi jumpscarami. Owszem, Into the Pit potrafi dostarczyć momenty, które wywołują stres czy strach, ale same animacje jumpscarów są zbyt szybkie, co odbiera im siłę oddziaływania na gracza. Najbardziej jednak irytujący jest fakt, że główny antagonista, Spring Bonnie, a właściwie to animatroniko, roboto, nie wiadomo co, podchodzi do nas w sytuacjach, gdy jesteśmy ukryci i po prostu patrzy się i się nie rusza. Quick time eventy, które pojawiają się, gdy ukryjemy się w ostatniej chwili, mogłyby być emocjonujące, ale są zbyt proste i szybko stają się powtarzalne. Jeszcze jedna uwaga. Freddy, Bonnie i Chica. O Foxym nie wspominajmy, bo on w ogóle się nie pojawia. Kultowe animatroniki, które przyczyniły się do sukcesu serii, pojawiają się tutaj epizodycznie i nie mają żadnego znaczenia dla fabuły gry. Zostały powiązane z nudnymi zadaniami, które są niezbędne do kontynuacji głównej historii, ale później nie wnoszą nic wartościowego do całokształtu produkcji, oprócz zwyczajnej nostalgii. Uważam, że potencjał na naprawdę rozbudowaną fabularnie grę został zmarnowany przez zbyt krótki czas rozgrywki i jej zbyt dużą monotonność. Mimo wszystko gra skłoniła mnie do zakupu książki, na której jest oparta i jestem ciekaw, jak wiele elementów fabularnych zostało przeniesionych z książki do gry, a jakie zostały pominięte. Podobnie krytycznie oceniam inny projekt, tym razem studia Clickteam, a mianowicie Five Laps at Freddy's. O ile naśladowanie popularnych serii gier takich jak Super Mario Kart może przypaść do gustu niektórym fanom, to ta gra wydaje się kompletnie oderwana od rzeczywistości.
Jeśli już studio decyduje się na wydanie gry w formie dema, powinna ona przynajmniej sprawiać przyjemność z rozgrywki, a tak się nie dzieje. Niestety, na podstawie moich doświadczeń oraz licznych gameplayów, które widziałem na internecie, stwierdzam, że jazda w tej grze jest nieprzyjemna, a sama produkcja wygląda, jakby była stworzona w pośpiechu. Zastanawia mnie, dlaczego nie wykorzystano stylu graficznego z FNAF World, który był unikalny i świetnie oddawał klimat serii. Wracając do Five Laps at Freddy's, obawiam się, że nawet finalna wersja gry, jeśli kiedykolwiek powstanie, nie będzie znacząco różnić się od obecnego dema, może poza dodaniem większej ilości zawartości. Całe uniwersum FNAF stało się skomplikowaną plątaniną wątków, nad którymi sam twórca wydaje się przestawać mieć kontrolę. Pierwotnie historia dotyczyła zaginięć dzieci w pizzerii i jak się później okazało ich mordercy, co było interesującą i kryminalną opowieścią. Z każdą kolejną częścią gra stawała się coraz bardziej złożona i tajemnicza, ale niestety wprowadzenie nadprzyrodzonych i nielogicznych elementów, takich jak Remnant w piątej części gry, czy hakowanie komputerów i ludzi za pomocą skanowania obiektów ze spalonej pizzerii z F F P S-a najprawdopodobniej, sprawiło, że fabuła straciła swój pierwotny urok. Wprowadzenie bohaterów i elementów takich jak Vanny czy ogromny pizzaplex, w którym, tak jak niegdyś w małych pizzeriach Fazbeara, również giną ludzie, tylko potęguje to poczucie chaosu i nielogiczności. Gry takie jak FNAF A R, FNAF Help Wanted i Help Wanted dwa, a szczególnie Security Breach, wydają się naginać logikę pierwotnej fabuły do granic absurdu. Wyjątkiem jest dodatek Ruin, który został przyjęty całkiem dobrze, ze względu na poprawioną optymalizację i ciekawą historię, chociaż pojawienie się w niej Mimika tylko potwierdza odejście od fabuły znanej z pierwszych sześciu części gry. Jedyną nadzieją na zachowanie sensu w uniwersum FNAF widzę w nadchodzących filmach od Blumhouse. Mam nadzieję, że kolejne części będą równie udane jak pierwsza, bez niepotrzebnego komplikowania fabuły. Szkoda byłoby, gdyby historia FNAF z czasem zniechęciła graczy i twórców, dzięki którym Fazbear Entertainment stało się fenomenem. To właśnie ich zaangażowanie sprawia, że FNAF wciąż żyje i jest to barwna historia, więc po co niszczyć oryginalną opowieść, od której to wszystko się zaczęło? Zastanawiam się, czy Scott uważa, że jeżeli stworzył tak dobrą fabułę, to może ją całkowicie przekombinować i zniszczyć? Nie jestem ekspertem od FNAF, ale jedno jest pewne. Cała fabuła i wszystko, co z nią związane, wymaga solidnego rebootu. Odświeżenie historii, uzupełnienie jej o nowe, niewyjaśnione wątki i eliminacja nadmiernie nadprzyrodzonych elementów mogłaby przynieść serii nowe życie. Remake pierwszej części może w nowej formie mógłby być dobrym krokiem naprzód dla całej serii. Mogłoby to przyciągnąć nowe pokolenia graczy, które poznały FNAFa przez Security Breach i dać im szansę na odkrycie tajemnic pizzerii Freddy'ego Fazbeara na nowo. Rozumiem, że to kontrowersyjny pomysł i być może wielu z Was się ze mną nie zgodzi. Zachęcam do podzielenia się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Przedstawcie swoje propozycje lub argumenty przeciwko temu, co powiedziałem. Chętnie wdam się z Wami w dyskusję. Tymczasem nie zapomnijcie zostawić łapki w górę lub w dół oraz subskrypcji, aby nie przegapić nowych filmów, które zbliżają się wielkimi krokami. Mówił do Was Hubert, trzymajcie się, do zobaczenia.